Ja trenuję biegi z przeszkodami od kilku lat już i, i tak się wydarzyło, że akurat tutaj kolega też się dość mocno zainteresował tymi biegami z przeszkodami. No i stwierdziliśmy, że nadszedł moment, żeby Włocławek też ruszył do przodu, jeśli chodzi o, o tereny właśnie do trenowania biegów z przeszkodami. No bo ponieważ u nas nie ma takiego miejsca, w ogóle w Kujawsko-Pomorskim jest trochę brak takiego miejsca, miejsca, więc mamy nadzieję, że to się będzie cieszyć bardzo dużą popularnością.
No właśnie, to, to jest taka tajemnicza nazwa O C R bodajże, tak?
<laughs> Tak, Obstacle Course Races, to znaczy biegi z przeszkodami, tylko nie tak jak są na stadionie trzy tysiące metrów z przeszkodami, tylko biegi właśnie z takimi konstrukcjami. <laughs> Część konstrukcji wykonaliśmy sami, jedną konstrukcję kupiliśmy na samym początku, tam akurat w styczniu tak wyszło, że jeden pan sprzedawał. Jeszcze jedną konstrukcję będziemy mieli dzięki uprzejmości tutaj firmy Radpak z Włocławka, e, więc powoli, powoli na pewno to miejsce będziemy rozwijać i będzie tutaj coraz fajniej, coraz fajniej.
Co można zrobić, żeby tutaj przyjść i spróbować?
<laughs> Napisać do mnie przez Facebooka najlepiej, bądź skontaktować się pod numer telefonu, który również widnieje na Facebooku.
Chłopaki, jak się podoba?
Super!
Fajnie.
Super. Chcielibyście wziąć udział kiedyś w tym programie Ninja Warrior?
No nie wiem.
Tak?
Ja tak.
A co się podoba z tych przeszkód tutaj, które są? Co się najbardziej podoba?
Wszystko!
Wszystko się podoba?
Tutaj te drążki.
Oprócz tamtej liny.
Te drążki. A która jest najtrudniejsza?
Tamta.
Tamta.
I tamta lina taka.
Mhm. Dobra, okej.
Te dziwne I tam z tym czymś. Te niebieskie do przeskakiwania mi się podobają, bo umiem.
To dzi... Aha.
Bo już próbowałem.
Bum, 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 bum.
A często będziecie tutaj przychodzić? Myślicie, że to fajny pomysł?
Tak, bo to... Tak!